Rekordowa kwota zebrana w Mysłowicach w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tragiczny wypadek na ulicy Długiej, kierowcy nie udało się uratować. Mysłowiczanka zmarła po szczepieniu przeciw COVID-19. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął tydzień w itvm.pl, a takie są szczegóły informacji. Ponad 83 tysiące złotych, taką kwotę udało się zebrać w Mysłowicach w trakcie 29. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To o prawie 1000 złotych więcej niż w ubiegłym roku, choć to jeszcze nie jest ostateczna kwota. A jak wyglądał 29. finał w Mysłowicach, zobaczcie Państwo sami.
29 WOŚP. Który raz jest pan wolontariuszem?
W sumie drugi. No, mam nadzieję, że będzie gorąco, mimo takiej mroźnej tutaj pogody i uzbieramy jak najwięcej.
Leci! Dobrze. Masz, aż ci przykleję.
Jeszcze mam chyba z 50 z tamtego roku.
O ty kurde.
Tutaj akurat w hali mamy konsolę i tutaj można sobie na tej konsoli na Kinekcie pograć.
Byłem jeszcze na innym punkcie, gdzie uczyłem się pierwszej pomocy. Dopiero zaczynam, ale bardzo mi się podoba.
Bardzo dobrze. Cieszyłam się już.
Mysłowicki Ośrodek Kultury również dołączył do gry miejskiej Wielkie Granie w Pomaganie. Co można tutaj wykonać na tej stacji?
Na tej stacji można wykonać, a właściwie pomalować takie nasze wspaniałe logo Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i można otrzymać od 5 do 8 punktów.
Podoba mi się bardzo, bo interesuję się takimi właśnie wojennymi tematami.
Mamy rozstawione cele, będą strzelać z broni pneumatycznej, replika SG, no i za odpowiednie trafienie będą zdobywać punkty.
My proponujemy tutaj naszym czytelnikom i tym wszystkim, którzy będą grać w tą grę miejską, wymianę książek, czyli książkę za książkę. Każdy, kto będzie uczestniczył w grze i przyjdzie do naszej stacji, oprócz tej wymiany książki, również będzie rozwiązywał ciekawą krzyżówkę.
Dzisiaj jest tutaj przygotowany quiz z zagadkami historycznymi przygotowanymi przez pracowników muzeum dotyczących najważniejszych dat i wydarzeń i obiektów w naszym jednym z najstarszych miast Śląska i z którego skarbem tak naprawdę jest historia właśnie.
Cały się. Trochę wolno. Uczymy dzieci i dorosłych resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Jest to akcja, którą należy podjąć podczas zatrzymania oddechu osoby dorosłej, u dziecka. Bardzo ważne naszym zdaniem jest, żeby każda osoba w naszym państwie, na świecie potrafiła udzielić takiej pomocy.
I na 3, 4 woś. 3, 4, woś! Mamy rzeczy kuglarskie, można pożonglować, można pochodzić na szydełkach, przejść się po linie. No generalnie super zabawa, tak zwany punkt zabawa na 102.
Zbieramy jak najwięcej się uda, żeby pomagać właśnie dzieciom i nawet starszym, żeby po prostu pomagać w tych czasach.
Do tragicznego wypadku doszło w środę na ulicy Długiej w okolicach wiaduktu pod autostradą A4. Z niewiadomych przyczyn samochód osobowy uderzył w drzewo. Na miejsce wezwano helikopter LPR. Pomimo prób reanimacji nie udało się uratować kierowcy. Okoliczności i przyczyny zdarzenia będzie ustalała policja. 26 stycznia w jednym z wielorodzinnych budynków przy ulicy Janowskiej interweniowała straż pożarna. Powodem był ulatniający się tlenek węgla i prawdopodobieństwo podtrucia czadem dwuletniego dziecka. Prawdopodobną przyczyną pojawienia się tlenku węgla była awaria piecyka gazowego. Strażacy apelują, aby zadbać o przegląd urządzeń w naszych mieszkaniach oraz że warto zainwestować w nasze bezpieczeństwo, wyposażając się w czujkę tlenku węgla. Według bieżącego raportu dotyczącego niepożądanych odczynów poszczepiennych opublikowanego na stronach rządowych od pierwszego dnia szczepienia, czyli od 27 grudnia, do Państwowej Inspekcji Sanitarnej zgłoszono 863 niepożądane odczyny poszczepienne. W raporcie z 30 stycznia pojawiła się informacja, że po szczepieniu zmarła mieszkanka Mysłowic. 27 stycznia u kobiety miała pojawić się gorączka, biegunka i wymioty. W raporcie wymienione jest także podejrzenie zapalenia płuc i obrzęk płuc. Zgon nastąpił 29 stycznia.
To jest program Minął tydzień, a przed nami takie jeszcze tematy. Plac czasowego magazynowania, nie składowisko niebezpiecznych odpadów, ma powstać na Bończyku. MZGK wyremontował 18 mieszkań socjalnych. Uczcili pamięć ofiar tragedii górnośląskiej. Na Bończyku ma powstać plac czasowego magazynowania odpadów. Właśnie takiego miejsca potrzebuje Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Mysłowicach. Budowa wywołuje jednak spore kontrowersje.
Utrzymanie sprawności sieci wodociągowej i kanalizacyjnej wiąże się z powstawaniem różnego rodzaju odpadów. Aby pozbywać się ich w sposób prawidłowy i ekonomiczny, trzeba je gdzieś zgromadzić, wysuszyć i jednym transportem wywieźć do utylizacji jak najwięcej. Właśnie takiego miejsca do czasowego magazynowania odpadów potrzebuje Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Mysłowicach, co wywołuje spore kontrowersje.
Wśród mieszkańców dzielnicy Bończyk oraz Janów Miejski Ćmok rozpowszechniane są nieprawdziwe informacje o budowie składowiska odpadów niebezpiecznych przy ulicy Rzemieślniczej. Powstaje tam zaplecze techniczne dla MPWiK, dla naszej miejskiej spółki wodociągowej i nie przewidujemy tam składowania odpadów, które mogą godzić w środowisko bądź w mieszkańców.
Przy ulicy Rzemieślniczej ma powstać plac magazynowy, na którym MPWiK będzie tymczasowo gromadziło odpady powstałe podczas usuwania awarii wodociągowych. Chodzi tu m.in. o ziemię, zdemontowane z dróg krawężniki czy kawałki asfaltu. Około 15% powierzchni magazynowej tego terenu posłuży zbieraniu odpadów związanych z utrzymaniem sieci kanalizacyjnej.
Odpady ze studzienek kanalizacyjnych to są różnego rodzaju odpady, które pozbywają się użytkownicy sieci kanalizacyjnej. Są to różnego rodzaju szmaty, czy tam odpadki kuchenne i innego rodzaju odpady, które mogą powodować po prostu niedrożność sieci kanalizacyjnej, czy zakłócać pracę przepompowni.
Żeby system kanalizacji był sprawny, sieć musi być systematycznie czyszczona z wrzucanych do niej odpadów. Co ważne, nie można ich potem tak po prostu wyrzucić czy oddać do utylizacji.
Żeby przekazać je firmie, która gospodaruje takimi odpadami, musimy zapewnić wysuszenie tego odpadu, czyli one są magazynowane, odcieki są odprowadzane takim szczelnym układem kanalizacyjnym. Po zmagazynowaniu one są bezpośrednio higienizowane wapnem chlorowanym.
W ten sposób eliminowany jest nieprzyjemny zapach odpadów ze studzienek kanalizacyjnych. Ten proces cały czas odbywa się w innej części miasta, ale wymagania nowych przepisów dotyczących gospodarowania odpadami zmuszają MPWiK do znalezienia innego miejsca ich magazynowania. Nie bez znaczenia jest też fakt, że posiadanie własnego placu magazynowego zapewni spółce ograniczenie kosztów związanych z usuwaniem awarii.
Niejednokrotnie w trakcie usuwania chociażby jednej awarii pojawia się potrzeba nawet trzykrotnego wywozu odpadów. I w przypadku, kiedy spółka nie miałaby możliwości magazynowania odpadów, wiązałoby się to z z długim czasem transportu i wydłużeniem czasu usunięcia takich awarii.
W ten sposób ma być zatem i szybciej, i bardziej ekonomicznie. To wszystko nie przekonuje jednak części mieszkańców, którzy boją się, że na Bończyku powtórzy się historia z Brzezinki.
Zapewniam, że dopóki będę prezydentem miasta Mysłowice, nie powstanie żadne składowisko odpadów, jakie powstało m.in. za prezydentury Edwarda Lasoka. To, co się dzieje w Brzezince w tej chwili, to jest bomba ekologiczna. To są odpady niebezpieczne, które zostały przywiezione bez jakiejkolwiek kontroli. My na to nie pozwolimy.
Warto dodać, że nowy plac znajdowałby się w odległości ponad 400 metrów od zabudowań mieszkalnych.
W tej chwili w ramach magazynowania odpadów najbliższa zabudowa mieszkalna to już pojawia się w odległości 100 metrów i tutaj tych uciążliwości żadne nie są nam zgłaszane.
Aby decyzja środowiskowa w tej sprawie była bezstronna i transparentna, wydają Urząd Miasta Jaworzno.
Miejski Zarząd Gospodarki Komunalnej wyremontował 18 mieszkań socjalnych. Remont mieszkań objął m.in. wymianę okien, podłóg, instalacji, a nawet utworzenie od zera łazienek z toaletą, które dotychczas były na korytarzu lub półpiętrze. Obecnie komisja lokalowa weryfikuje listy osób, spośród których zostaną wybrani uprawnieni do przydziału mieszkań.
18 mieszkań socjalnych z zasobu MZGK zostało właśnie wyremontowanych. Lokale są przeznaczone dla osób uprawnionych do zawarcia umowy najmu socjalnego, które dodatkowo korzystają ze wsparcia w ramach projektów dofinansowywanych z Europejskiego Funduszu Społecznego. Mogą to być m.in. kobiety z dziećmi doświadczającymi przemocy domowej, czy usamodzielniający się podopieczni domów dziecka czy rodzin zastępczych.
To jest bardzo ważne, ponieważ ten program, projekt, z którego korzystaliśmy, jakby jego rozliczenie polega na tym, że musi zakończyć się nie samą inwestycją, która właśnie polega na wykonaniu remontu tych 18 pustostanów, ale tak naprawdę zasiedleniem.
Remont mieszkań objął m.in. wymianę okien, podłóg, instalacji, a nawet utworzenie od zera łazienek z toaletą, które dotychczas były na korytarzu lub półpiętrze. Obecnie komisja lokalowa weryfikuje listy osób, spośród których zostaną wybrani uprawnieni do przydziału mieszkań.
Korzystamy z informacji Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej o tym, czy osoby, które umieszczone są na listach osób oczekujących na przydział mieszkania socjalnego, korzystają z projektów, programów dofinansowanych z Europejskiego Funduszu Społecznego, czy nie. Występujemy również do tych osób, które są na liście, z takimi zapytaniami, ponieważ nie tylko Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej takie projekty realizuje, w związku z tym, aby nie pominąć nikogo i uwzględnić również te projekty, które realizowane są przez inne instytucje, wystąpiliśmy już tak naprawdę z pytaniami do osób, które są w pierwszej kolejności umieszczone na liście osób oczekujących na mieszkanie socjalne.
Co ważne, od stycznia bieżącego roku obowiązują nowe przepisy przyznawania mieszkań socjalnych.
Najważniejsza zmiana polega na tym, że Został ograniczony dostęp do mieszkań socjalnych, komunalnych osobom, które posiadają zadłużenie wobec miasta Mysłowice. Jest to głównie zadłużenie z tytułu wcześniej zajmowanych lokali. Do tej pory takie osoby mogły ubiegać się o przydział kolejnego lokalu. W tej chwili już zgodnie z nową uchwałą, z nową polityką mieszkaniową osoby takie mają ograniczony dostęp do tego zasobu komunalnego.
18 wyremontowanych lokali to duży krok w poprawie kondycji zasobu mieszkań gminnych, ale wciąż jest dużo do zrobienia. MZGK wraz z władzami miasta zapowiada czteroletni projekt Odnowa Centrum Mysłowic, który obejmuje opracowanie koncepcji zagospodarowania części centrum miasta, w tym rewitalizację miejskich kamienic z likwidacją źródeł niskiej emisji oraz remontami pustostanów.
W najbliższych latach realizować będziemy wielomilionowe programy związane z dociepłownieniem budynków komunalnych i realizacją kolejnych mieszkań, czyli remonty tych mieszkań, które są dzisiaj pustostanami. Nimi będą te mieszkania zasiedlane mieszkańcami, którzy są na listach oczekujących i w pierwszej kolejności te osoby będą otrzymywały przydziały z Urzędu Miasta Mysłowice oraz Miejskiego Zarządu Gospodarki Komunalnej w Mysłowicach.
Całkowity koszt remontu 18 mieszkań socjalnych to prawie 1 200 000 złotych. Mieszkania wyremontowano w ramach projektu Utworzenie mieszkań socjalnych w Mysłowicach na terenie zdegradowanym, dofinansowanego z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego na lata 2014-2020.
10 lat temu Sejmik Województwa Śląskiego ustanowił ostatnią niedzielę stycznia Dniem Pamięci o tragedii górnośląskiej 1945 roku. W tym roku obchodziliśmy 76. rocznicę tych wydarzeń. Z tej okazji przedstawiciele Urzędu Miasta, m.in. prezydenci Dariusz Wójtowicz i Wojciech Chmiel oraz radni, a także wicemarszałkini Senatu Gabriela Morawska-Stanecka odwiedzili mysłowickie miejsca pamięci, pomnik na promenadzie i cmentarz leśny na Wesołej, gdzie złożyli kwiaty i zapalili znicze. I tą informacją kończymy to wydanie programu Minął Tydzień. Na nasze kolejne spotkanie zapraszam za niespełna 7 dni. Życzę oczywiście miłego i sympatycznego tygodnia i mówię do zobaczenia.